O, już jest wieczór, Zoja, o, stara koszulka. Nie no, sadziłem winogrono, ale tu już wam nie chciałem zawracać gitary.
No.
Ech, wracamy do pomidorów. Jak tam nasz pomidor, który się złamał? O, patrz ty! <laughs> Zrobił ty. Jak o, patrz. Wypuszcza korzenie. Także coś z tego będzie. O, trzeba tak o tutaj, o. Niech se siedzi w wodzie. Później go wsadzę z powrotem, będzie sobie rósł.
Tak jest.
No, te już sobie rosną. Padał dzisiaj deszcz. Także o, dają radę. Zobaczymy, co z tego będzie. Będzie trzeba już niedługo paliki wbijać. Mniej więcej miesiąc różnicy. No. Idziemy na ogród. Normalnie zobacz, jakie duże już się zrobiły te pomidory. Pa. Człowieku. O. Też dwa pędy. Jeden, drugi. Tutaj tak samo są dwa. Wypuściłem je. Powiem ci, że <laughs> dobre to. Też jakie grube. Sorry, palce trochę brudne, ale właśnie winogrono trzepałem. A tutaj jest pomidor w tunelu. Jest znacznie większy niż tamte. A były w tym samym momencie posadzone. O. Czekaj, coś mnie gryzie. Komar jakiś. Dobra, przejdziemy. O, jest wilczur jakiś. Można go hyc. Także działamy. O, patrzymy, czy nam nic tu nie wyrasta. Co tu jest? Patrz, jaki liść długi. Z wilkiem. Na razie może tu być na dole, a będzie trzeba go i tak obciąć. O, wilki trzeba poobcinać, bo one szybko rosną. Dzień, dwa poczekasz i już, jak kwiatuszki. Czekaj, bo <laughs> linka się zaczepiła. Jak tutaj nasze... O. I teraz wam coś pokażę. Tu już wyrasta liść. Czekaj, bo komar nie. I z tego grona wyrasta liść. To nie jest nam potrzebne. Widzicie? To obcinamy. Hyc. I tyle.
Et bon voyage, excusez-moi.
Tak samo tutaj. Też jest grono. I też jest liść. Liść nie jest nam potrzebny. Więc to zrywamy, nie?
Co tam jeszcze? Tu jest ogrono, tu jest jakiś kolejny liść. Chyba że to wilk. To wilk jest, o. Nie będziemy puszczać na 3. Chociaż można by było, ale pomidory byłyby mniejsze. Się zastanawiam, obciąć czy nie obciąć. Sporo jest tutaj tego, także na tym nie, jeden obrodził, drugi dopiero rośnie. To w sumie jest niepotrzebne. Można to, o, obcinamy wilka. Dobrze, że tu zajrzałem. O, do gnojówki. Dobra, jak tutaj sytuacja z tym? No, ten to rozłożysty. Dobrze, że się trzyma czegoś, bo już by podupadł. Następny. <laughs> Następny szatan. O, zobacz, jaki duży. Tu już jest na dole liść niepotrzebny. Po co ma to rosnąć? Co tam jeszcze mamy? O, patrz! Patrz, co znalazłem. Rośnie coś. Coś tutaj daje na ostro. No to dobrze, pasuje mi to. Wilków nie widzę. Idziemy dalej, czekaj tu. Jest kilka sposobów, żeby zawiązały się owoce. Można potrząść, można spryskać, można użyć wibratora. Jeśli chodzi... O, czekaj, widzisz już tutaj? O. Mam preparat do spryskiwania owoców, ale już jest późno, bo już jest prawie 20, więc już nie ma sensu pryskać, skoro kwiaty są pozamykane. To trzeba w dzień zrobić. Idziemy dalej, szukamy, co tu się dzieje, ty. Bardzo wysokie już pomidory rosną jak na drożdżach. O. No i dobra. O, to on już dotyka ziemi, nie jest potrzebny. Można normalnie obciąć go bezstresowo. Czekaj, wyrzucimy to. No i tutaj jest jakiś trzeci chyba pęd. Albo się tak wyda... Nie, no tak, trzeci pęd. Raz, dwa, a tu trzeci. Zobaczymy, jak to będzie rosło na trzy pędy. Sznurek się dołoży. Może coś z tego będzie. A tutaj jak sytuacja? Tu jest dobrze. Tu na razie bym zostawił. Dobra, dawaj tutaj. O, tu jest na jednym pędzie. O, tu już liście takie żółte. Można zerwać. Nie są potrzebne. O, po co to? I tutaj tak samo. To ja tu co to? Ziemniak wyrasta? Po co tu się znalazło? Pokaż. Patrz, pomidor. <laughs> Nie jest potrzebny. Tutaj jest chyba ziemniak. O, ziemniak to za okno. Komary gryzą, bo to już nie ta pora, żeby siedzieć tutaj. W dzień gorąco.
Tu też się nam jeden pomidorek ogarnia. O, słabo jakoś tutaj łapie, czekaj. Nie chcę ostrości złapać. Dobra, no mniejsza z tym. Te liście dotykają ziemi. Już nie są nam potrzebne. Można je, o, oberwać. Delikatnie. To je tak samo. Niby pod dwa liście się zostawia. Ale po co mają nam dotykać ziemi? O, oberwać i tyle. Spokój będzie. No na razie tu jest ok. Jakichś odchyłów od zachowań dziwnych nie widzę. No, tego już można zawinąć. O, niech sobie tak rośnie. Ten też. Zaraz podlejemy gnojówką. To odzyskają wigor. Jak tutaj sytuacja? No tutaj nie jest źle. Coś tam rośnie, coś tego. Na kwiatki są praktycznie na każdym. Także jest ok. Śmierdzi tu, jakby marihuana rosła, ty. O, jest wilk jakiś. O, ten to długi, pa. Uchował się tyle czasu. No, tu niepotrzebne, tu niepotrzebne. Tutaj liście się zawijają, to nic. Na górze rosną normalnie, więc nie ma co tam narzekać. No i ta roślina to taka miała być słaba, rośnie, także jest spoko. Dobra, trzeba podlać gnojóweczką. No, to można gnojówkę z tego zrobić. Tutaj będzie dobry miks. O. Znowu deszczu napadało, a wiadra jeszcze nie przyszły. Zamówiłem wiadra na deszczówkę i powiem ci, ty, ale gorąco. W tym tunelu idzie się spocić. <laughs> Jak ja wyglądam. No, przynajmniej widać, że chłop ze wsi, a nie jakaś tam po pierdółkach. W białych rękawiczkach będzie coś tam wyrywać. Wracamy do tematu, idziemy po gnojówkę. To już woda widzę też już sprasowana. O. Czekaj. Ale daje. A, czekaj. Musimy napełnić ją. O, i gnojóweczki trochę. Teraz podlejemy tam te młode pomidory też. Niech mają. O, nie ma się co bać.
Gnojówka nie zaszkodzi, 45 zł w kieszeni. O. Ups. I podlewamy. Tego akurat nie zabraknie. Pokrzyw jest w tym roku człowieku
No.
dużo, więc można śmiało podlewać. O, bez przystanku. Po tym można przelecieć. Jest czas, można podlać. Nie były podlewane 2 dni, bo nie miałem czasu. Szarańcza mi tu wpadła. Nie idź tam. Podlejemy, zobacz. Będzie śmierdziało, ale będą rosły.
Tak jest. Tak jest.
Bo silniejsze to może się nie dadzą w tym roku zarazie. Jak nas ten pomidor pionier w tunelu. <laughs> O, tu widzę kolejne. To jednak coś tam się zawiązuje, nie jest źle. Zawsze już 3 pomidory będą. No więc tak, wilgoć udaje. Gnojóweczka działa, także jest ok. Na dzisiaj to chyba tyle. Jest późno, także nie będziemy żadnych zabiegów pielęgnacyjnych robić, aczkolwiek już się udało wyeliminować wszystkie wilki. Chyba, że znowu jakiś wyrośnie i znowu będą 2 czy 3 pędy. <laughs> W każdym razie dzięki za oglądanie, fajnie, że byliście. Tak myślę, co tu jeszcze o ogórkach nagrać. Będzie trzeba jeszcze baliki wstawić, bo widzę, że te, co były na ziemi, to jednak pnące. No, dobra, to na razie.